Hej, cześć siemanko widzowie, z tej strony Korner i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Friday Night Funkin'. I jak sami już widzicie, dzisiaj będziemy grali w modyfikację Disbelief. I dzisiaj będziemy walczyli przeciwko Papyrusowi. Tak, zobaczcie, mamy naszego Papyrusa tutaj po lewo, który jest no nieźle wkurzony, jednocześnie smutny, ponieważ będziemy odgrywali właśnie walkę z pewnej też tutaj fanowskiej wersji Undertale'a, czyli właśnie Disbelief, w której mamy walkę przeciwko Papyrusowi zamiast Sansa, który po prostu nie jest w stanie uwierzyć, że jesteśmy źli i będzie chciał nas powstrzymać. Tak przynajmniej obstawiam. Wow, zobaczcie, jak wygląda świetnie tutaj. Jak świetnie wygląda to menu, okej. Dobra, przechodzimy w takim razie do samego story mode'a już. W ogóle zobaczcie, jak ta muzyka, słyszycie, jak się to tak zacina. To nie jest wina jakiejś tam laga czy coś, tylko tak jest zrobiony ten remix. Okej, mamy cztery piosenki, zobaczcie po lewo w trackach Interstellar, Phase 2, Backbone i Final Chance. Okej, w takim razie oczywiście będziemy grali na hardzie. Mamy Disbelief Papyrus. No i przechodzimy już do samej modyfikacji, żeby już nie przedłużać. Zobaczmy w takim razie, co dla nas Papyrus tutaj będzie miał. Ale powiem wam, że naprawdę wychodzą teraz świetne modyfikacje do FNF-a i nie mogę się doczekać, żeby już je wszystkie nagrać. I don't understand. What's so good about killing people? Co jest dobrego w zabijaniu ludzi? Is there some sort of inside joke I'm missing? Czy to jest jakiś typ nieśmiesznego żartu, który ominąłem? No, that can't be it. Nie, to nie może być to. What were? Gdzie to? What were his last words? Jakie były jego ostatnie słowa?
Jezu, nie jestem w stanie dzisiaj narobić tego, naśladować głosu Papyrusa. Nie mam pojęcia czemu. O Jezu. Dude, what the fuck? Who are you? Gościu, co do cholery, kim ty jesteś?
He told me it would be a pun. Pewno powiedziałby jakiś ostatni żart. Że to mógł być ostatni żart. He's very funny, right? Był naprawdę śmieszny, prawda? He can be annoying at times, yeah. No i był czasami męczący, ta. No i lazy, że wiecie, leniwy. Też. But he was with me when I really needed, ale był ze mną, kiedy go bardzo potrzebowałem. But now he's, ale teraz jest. I Undyne też. Ty zabiłeś ich.
Lol, nie.
Człowieku. Allow me to tell you about some very complex feelings. Pozwól, że powiem ci o pewnych tutaj jakby moich uczuciach co do tej sytuacji. Uczuciach takich jak losing someone you love. O tym, jak straciłeś kogoś, kogo kochasz. Losing everyone you love. Wszystkich, których kochałeś.
Being alone and scared, o byciu samotnym i przestraszonym. Standing in front of someone who wants to hurt you. I o tym, jak stoisz przed kimś, kto chce cię zranić. Te uczucia. They must be what you are feeling right now. To musi być to, co czujesz w tym momencie. Przykro mi. Even though you did so many bad things. Po tym, jak zrobiłeś tak wiele złych rzeczy. I promised myself to always forgive. Obiecałem sobie, że zawsze będę wybaczał. Everyone deserves a second chance. Każdy zasługuje na drugą szansę. That includes a Sans. Nawet Sans.
Go rap. <laughs> Jezu, ten boyfriend, który kompletnie ma wylane na to, co on mówi i po prostu mówi.
Rap?
Yeah, rap.
Okay, human.
Dobra, lecimy. Jeszcze raz. Sorry, znowu odlatuje nam nasz HUD. Chciałem zagrać tą piosenkę, okazało się, że musiałem szybko zmienić ustawienia, bo strzałki były kompletnie inaczej ustawione niż ja zazwyczaj gram, bo ja oczywiście zawsze gram na wsadzie, a miałem DFJK, czyli to takie drugie ustawienie, więc musiałem to podmienić. No ale dobra, lecimy. I Hadzie, nie uciekaj mi. To w ogóle jakaś zmieniona wersja jest. Ja już właśnie piosenek, jeżeli chodzi o właśnie taki disbelief i tak dalej, to słyszałem masę, bo masę remixów różnych piosenek z Undertale'a słyszałem. Yo! Ej, to mi się podoba. O nie, tylko nie podwójny. Nie lubię. No, żartujesz sobie? O nie. Dobra, to naprawdę trzeba się skupić, żeby zrobić dobre accuracy. Ale tych podwójnych nie lubię. Dobra, ale naprawdę świetna piosenka. Jak na sam start to już mi się podoba, bo tą piosenkę dobrze znam. Interstealer. W sensie to jest akurat zremiksowana wersja, ale znam samą piosenkę, bo już słuchałem, mówię, nieraz tego gdzieś na YouTubie to się przewinęło. Pewno wy też, jeżeli gdzieś tam oglądaliście Undertale'a i lubiliście sobie posłuchać właśnie tych jakichś przeróbek z innych. Okej, widzieliście tą kostkę? Ja miałem strzałkę w postaci jakiejś kostki? Widzieliście tą kostkę? Tak teraz przeleciała mi jakaś strzałka z kostką i tak myślałem, czy nią mam kliknąć, czy nie. Okej. Ale świetny remix, tego nigdy akurat nie słuchałem. Okej. To brzmi już trochę dziwnie.
To brzmi już trochę dziwnie, ale nie dziwmy się, w końcu walczymy z Papyrusem. Nie wiadomo, co nas tutaj czeka, ponieważ mówię wam, pobrałem tą modyfikację i nie mam dlatego pojęcia, jakie piosenki na mnie tutaj czekają i jakie mechaniki znowu mnie tutaj będą próbowały dobić, jak w ostatnim na przykład, jak była sytuacja z Dusktailem. Na razie kręci mi się HUD. Dajesz, Papyrus. Wiem, jak smutną historię musiałeś tutaj przeżyć, zginęli wszyscy, których zabił człowiek, w sumie, czyli jakby nie my do końca, ale... No, jakby odgrywasz swoją rolę. Wow. Okej, udało mi... To nie koniec. Co? O! O! Co jest? Wy to słyszycie? O! Co to? Czy to jest jakiś, nie wiem, z tej właśnie fanowskiej wersji gry jakieś dźwięki czy coś? Jakiś soundtrack? A nie, w sumie to ja to chyba znam? Możecie napisać mi w komentarzach, co to, ale wydaje mi się, że chyba znam to. Chyba że to tak brzmiało oryginalnie, ja tego nie wiedziałem. Okej, no tego się nie spodziewałem, ale to brzmi, już się trochę przestraszyłem, co się dzieje na tym końcówce. Dobra, w takim razie co? Chyba druga piosenka i zrobiło się nieciekawie.
You really are heartless. Jesteś naprawdę zawzięty. After I did everything I could to stop myself from killing you. I to po tym wszystkim, jak powstrzymywałem tak bardzo siebie, żeby ciebie nie skrzywdzić.
Czy tam ciebie zabić.
Dlaczego? Co jest powodem? You can be happy without hurting people. Mógłbyś być szczęśliwy bez zabijania ludzi. I'm still your friend. Dalej jestem twoim przyjacielem. Don't make me hurt you, please. Proszę, nie zmuszaj mnie do tego, żebym cię
No... Boże, zgubiłem słowo. Żebym cię skrzywdził, o właśnie.
That's it. Właśnie to. Koniec gierek. Koniec puzli.
Okej. Jezu, te twarze ich, masakra. O, Papyrus się odpalił. Czemu tu się... Co? Ej, to jest muzyka z Genocide. Dobra, te podwójne strzałki to był dla mnie Genocide w tym momencie. Czemu boyfriend znika? Co jest? Widzicie to? Jak nie klikam strzałek, to boyfrienda nie widać. Za chwilę na stówę będzie jakaś mechanika, która mnie zone-shotuje, co nie?
Co jak co, ale to akurat dobrze piosenkę znam. O, widzicie te kostki? Obstawiam, że to raczej są strzałki, których raczej nie powinienem klikać. Jeżeli nie odbiera mi HP za ich nieklikanie, to raczej nie muszę. Okej. O nie, czy tam będę miał jeszcze jakieś strzałki z kośćmi, które będą naśladować takie przedłużane? O dobra, to może być ciężkie. Nie bój się, girlfriend, damy radę. Pokonamy go. Tylko nie wiem, czemu boyfriend mi znika. <laughs> O Jezu, jaki spam. Dobra, skupienie. O, teraz ten szybszy kawałek, uwaga. Papyrus, wszystko ok, spokojnie, to dopiero druga piosenka, face, no w sumie faza druga. Jezu, dobra. O, teraz też się zmieniła. Jezu, ale jakie te remiksy są świetne, ej, mi się to podoba. Myślałem, że to będzie jakaś taka niepozorna modyfikacja. Jakieś, wiecie, coś w stylu trzech piosenek przeciwko Papyrusowi. Co już wiedzieliśmy, że mamy cztery, jak byliśmy, zanim odpaliliśmy story mode. Że są. Nie, no nie rób mi tego. Proszę, Papyrus, nie rób mi podwójnych, ja nie jestem ich fanem. Jezu, jak to jest, zobaczcie, świetnie zrobione, jak te strzałki idealnie się wpasowują do tego. Ej, no muszę przyznać, że świetna robota. Okej. Nie zabieraj mi HP, Papyrus. Jezu, jak kręci mi tymi strzałkami. Jezu, pomisowałem jeszcze pod sam koniec. To był koniec, prawda? Bo ta kreska tam u góry jeszcze nie doszła do końca. Uf, dobra, to był koniec. Nie strasz mnie tą strzałką, widzieliście tą strzałkę? Co? Sans? <laughs> Sans. I won't give up. Nie mogę się poddać. Nie. I can't. Nie mogę.
So that's why it is. Więc to jest to. The first thing I've gotten defeat at. Pierwsza rzecz, którą muszę pokonać i zabić. No wonder when Sans said it would be stupid. Nie wszystko, co powiedział Sans, musi być głupie. Oh, Sans, you always been so smart. O, Sans, ty zawsze byłeś taki mądry.
Dobra, Jezu, naprawdę dzisiaj nie wychodzi mi kompletnie naśladowanie Papyrusa. Jak ostatnio przechodziłem Undertale'a, to jeszcze jako tako mi szło, ale dzisiaj kompletnie mi nie wychodzi naśladowanie jego głosu. <laughs> A nagrywamy FNF-a.
You lazy bones, I wish you were here. Ty leniwa kupo kości. Marzę o tym, żebyś tutaj był. I'm not an idiot, nie jestem idiotą. I know that isn't possible. Nie wiem, że to jest niemożliwe. It's not like it matters. It's too late now, isn't it? I tak to nie ma już znaczenia, i tak już jest za późno, prawda? I've already given up. I tak już się zacząłem poddawać. Przepraszam, Sans. Nie. Undyne once told me that humans are determined. Undyne raz mi powiedziała, że ludzie są zdeterminowani. Jak słodko. However, jednakże. I, the great Papyrus, do not require that. Ja, wspaniały Papyrus, nie zaakceptuję tego. Fact, I am so great, I don't need anything. Fakt, jestem wspaniały, nie potrzebuję niczego. Nie. I thought I had lost myself back then. Wygląda na to, że straciłem rozum przez chwilę, czy jakoś tak. Ale nie. I am and always will be. Ja zawsze i zawsze będę wspaniałym Papyrusem.
Within the depths of the great Papyrus soul, something's resonating. I tu jest właśnie rezonacja duszy gdzieś tam Sansa, który tutaj chce mu pomóc.
Beep?
Hejo. Okej, kolejna próba. I tak już wiem, że te kości, które tam były zamiast strzałek, też nas one-shotują. I dalej moje okienko od gry lata. Podoba mi się piosenka, co nie? Ale ogólnie jak tak sobie myślę o tym, że muszę teraz przejść całą tą piosenkę z latającym okienkiem od gry po pulpicie, to może być ciężko. Kiedy przy okazji muszę uważać jeszcze na jakąś czarną strzałkę i te kości zamiast strzałek, które mnie też zabijają na hita. Więc może być nieciekawie. Nie klikać kości. Widzicie, jak te kości przelatują? Idealnie jak właśnie taka strzałka, której nie możesz kliknąć, bo inaczej się może zabić.
Dobra, skup się, Korner. Muszę przyznać, że ta modyfikacja jest tak świetna w tym momencie. A już ta piosenka. Dobra, już prawie kliknąłem tą kość. Widzieliście zresztą, że kliknąłem lewą strzałkę. Mam nadzieję, że mnie nie zlaguje wtedy, jak będzie się Sans odpalał. Tutaj nie kliknąłem tej dolnej, bo się bałem, że kliknę w kość. Jakby mój ekran z grą nie latał po pulpicie, to byłoby jeszcze wygodniej. To będzie chyba zaraz? Teraz jest Sans i właśnie zaraz będzie ten szybki moment leciał, czy nie? Dobra, skupienie, skupienie. Dobra! Ta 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 ta. Jezu, tu jest... Weź tu się skup! Nawet jeszcze nie połowa piosenki. Widzicie te kości? Nie wiem, co się dzieje. Boję się cokolwiek klikać w tym momencie. Nawet jeszcze nie jest połowa? Skupienie, widzowie. O. Strasznie mnie tymi czarnymi strzałkami. I to jeszcze nie koniec. To jest... Undyne? Co ty tu robisz? Dobra, nie wiem, ja już nie wiem, co się dzieje na ekranie, po prostu klikam w strzałki. Nie wiem, mój ekran lata. Po prostu skup się, Korner. Ja już nawet nie liczę, ile razy to coś zmiksowałem.
Trzeba uważać cały czas. Ja się boję. Już prawie końcówka. Skup się, Korner. Nie, ja nie wiem, co się dzieje, widzowie. O. Skup się, Korner. Nie wydaje, czy oni w ogóle wszyscy teraz śpiewają? A jaka to jest długa piosenka! Dobra, skupmy się. Skup się, Korner. Ja nie wiem, co się dzieje. Nawet zobaczcie, że chyba zbugowała się animacja prawej strzałki po kliknięciu. To już chyba nawet maszyna nie wyrabia. Ach, to jest świetna muzyka. To już koniec? To już koniec! O mój Boże, udało mi się to przejść za trzecim razem! Papyrus! Dajżeż odsapnąć. Jezu, dobra, czekajcie, bo tu już mój laptop nawet, na którym teraz nagrywam, po prostu nie ogarnia, co się dzieje.
A big part of me is stupid enough to still believe. Ta większa partia mnie jest dalej na tyle głupia, żeby wierzyć. This is the moment Sans would have killed you. To jest chyba moment, w którym Sans by cię zabił. But I don't think he want me to be like him. Ale wydaje mi się, że nie chciałby, żebym był taki jak on. Because the truth is I'm not. Ponieważ prawda jest taka, że nie jestem. Even after all you did, I still can't kill you. Po tym wszystkim, co zrobiłeś, dalej nie jestem w stanie cię zabić.
What I did? Co ja zrobiłem? No nic nie zrobiliśmy właśnie, a Papyrus nas, nie wiem, zabić chce, to nic nie zrobiliśmy.
No one deserves to die like this, not even you.
Nikt nie zasługuje na taką śmierć, nawet ty. Please forgive me, proszę, wybacz mi. But I can't look past our lost friendship. Nie chcę stracić naszej przyjaźni. My disbelief was faked. Moja niewiara, jakby coś w tym stylu, nie jest, moje disbelief was faked, jest nieprawdziwa. I'm sorry, przepraszam. I shouldn't have faked my brother's expectations. Nie powinienem jakby have faked my brother's expectations. Fejkować mojego brata podejrzeń, coś w tym stylu?
Przerażasz mnie.
That's what caused all of this. To dlatego to tak dużo kosztowało, czy jakoś tak. I never understood the killing. Dalej nie rozumiem tego całego zabijania. And when I tried to learn, i nawet po tym, jak próbowałem to zrozumieć, it only got worse. Robiło się tylko gorzej. I dlatego właśnie I still believe in you. Dalej w ciebie wierzę. Even if you don't see the point. Nawet po tym, jeżeli nie widzisz powodu. I don't see the point in killing people. Nie widzę sensu w tym, żeby zabijać ludzi. Maybe we just understand each other. Możemy zrozumieć siebie nawzajem.
Nie możemy zrozumieć chyba siebie nawzajem, o to chodziło.
But it's time I understand myself. Ale teraz przyszedł czas na to, żebym zrozumiał samego siebie. You're still in there somewhere. Dalej tu jesteś gdzieś, gdzieś tam. Even if you don't think so. Nawet jeśli o tym nie wiesz. You can still do the right thing. Dalej możesz zrobić dobrą rzecz. Time to do this my way. Zrób to swoją drogą, czy tam moją.
Man, did you really confuse me with someone else? Gościu, naprawdę mylisz mnie z kimś kompletnie innym. I don't killing people. Nie zabijam ludzi. I only rap and no more. Ja tylko rapuję, nic więcej. Dokładnie.
Maybe you're right. Może masz rację. I really confused you with someone else. Może naprawdę pomyliłem cię z kimś innym. So, final rap battle. Czas na finałową bitwę.
Jezu, Papyrus. Czy to naprawdę aż takie? U. Dum, dum, dum. No i teraz mamy ostatnią piosenkę. Dududum. Okej, final chance. Finał, ostatnia szansa jakby. Wow, ale muszę przyznać, trzecia piosenka była epicka. Co prawda udało mi się przejść za trzecim razem, na szczęście. Ale bałem się już pod końcówkę, że będzie jakaś chora ilość tych właśnie ciężkich strzałek. Ale to jeszcze nie koniec. A to jest chyba jeszcze inna przeróbka tej pierwszej piosenki, co nie? No, nie podwójne. Nie, nie chcę tych kości. Papyrus, schowaj te kości. Wydaje mi się chyba, że tutaj albo u mnie jest coś, że właśnie jakby dźwięk nie zgrywa się za bardzo ze strzałkami. Nie wiem, czy to zauważyliście w niektórych momentach.
Wydaje mi się, jakby po prostu była jakaś tam przerwa przed tym za tego. Z opóźnieniem jakoś to tego leci. Ale przynajmniej moje okienko już nie lata. Jej! Ale nawet nie uwierzycie, jak ciężkie to było, kiedy latało mi okienko po pulpicie. Jesus! To była największa dziwna rzecz na świecie. Jeżeli sami chcecie się przekonać, jak to wyglądało, to pobierzcie sobie moda i sami zagracie w trzecią piosenkę, to będziecie wiedzieli. Jezu, jaki dźwięk. Wow. Ale muszę przyznać, modyfikacja jest bardzo dobrze zrobiona, ale nawet nie liczę, ile miałem misów w tamtej piosence. Bo w tamtej piosence to jedyne, na co liczyłem, to na to, żeby ją przejść, bo nie spodziewałem się, co będzie na mnie dalej czekało. W szczególności, że tylko wywaliłem się tam kilka razy. Dwa w sumie. Wow. Jezu, ale to było świetne! I to już końcówka, prawda? Tak, końcówka. O, i to w ogóle jest też inna maszyna, bo tu mamy Modding Plus, więc mamy tutaj takie zakończenie, można sobie nawet replay tutaj puścić. Accuracy 87%, 637 230 punktów, no moja ocena to tutaj A, z tego co chyba dobrze widzę, więc no udało mi się naprawdę nieźle to zrobić, jak na pierwsze podejście, na pierwszą próbę. Świetna modyfikacja, spodziewałem się, że to będzie coś takiego prostego, że nie wiem, to będzie odcinek trwający 12 minut, wyszło mi tu pół godziny, z czego muszę jeszcze wyciąć te dwie części, kiedy mi się nie udało, bo dochodziłem do 1/4 piosenki i ginąłem, więc w sumie za dużo nie mam do wycinania. Więc w sumie sam odcinek w sumie ma jakieś pewno z 26 minut, więc co? Dziękuję wam za oglądanie, mod był prześwietny, na sam koniec chyba nawet sobie puścimy chyba tą piosenkę z tej właśnie trzeciej, a nie mogę jej puścić. O, nie mogę puścić tej piosenki teraz w tle, a szkoda. No dobra, no trudno. W takim razie co? Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że oczywiście odcinek wam się spodobał. I widzimy się już w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin' na moim kanale. Ten modzik przeciwko Papyrusowi genialny. Link do tego moda macie w opisie, jeżeli sami chcecie się spróbować i zagrać. Z ciekawości też możecie właśnie zagrać w trzecią piosenkę i zobaczyć, jak to będzie u was wyglądało w odpalonym oknie na pulpicie, czy też wam będzie latało po ekranie. No u mnie latało i to było <laughs> naprawdę świetne. Więc co, oby więcej takich modyfikacji, to by było na tyle ode mnie. Ja byłem Korner, dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie ocenę pod tym filmem, zasubskrybujcie kanał po więcej. No i to tyle, widzimy się w kolejnej modyfikacji z Friday Night Funkin' na kanale już niedługo. Na razie!